Czy możliwe jest, żeby uczniowie pracowali metodą projektu? Czy możliwe jest, żeby brali inicjatywę we własne ręce, współpracowali w grupie, dzielili się rolami, tworzyli dokumentację, generowali nowe pomysły? Jestem przekonana, że tak. Nazywam się Justyna Orszulak, jestem dyrektorką szkoły oraz certyfikowaną trenerką w Instytucie Nauki LEKTIKON i razem z Lektikonem przygotowałam dla Państwa szkolenie Inicjatywa w rękach uczniów. Jak pracować metodą projektu. Podczas tego szkolenia będą mieli Państwo okazję zapoznać się z metodą projektu, popracować tą metodą, dowiedzieć się, jak najlepiej dzielić uczniów na grupy, a może łączyć uczniów w grupy, jak e, rozdzielać role w zespole, jak w końcu wykorzystać metodę projektu do realizacji podstawy programowej. Podczas naszego szkolenia dotkniemy również tematu design thinking w edukacji, metody wykorzystywanej przez największe firmy na świecie do rozwijania potencjału i pomysłowości oraz kreatywności pracowników. Jestem przekonana, że to szkolenie pozwoli dostrzec Państwu potencjał również w tych uczniach, którzy czasem na tradycyjnych lekcjach mają trudności z pokazaniem swojej pomysłowości i swojej otwartości. To szkolenie to również skupienie się na kompetencjach cztery K, bo podczas pracy nad projektem uczniowie uczą się ze sobą współpracować, rozwijają swoją kreatywność i komunikację. Zachęcam Państwa serdecznie do szkolenia Inicjatywa w rękach uczniów. A tych z Państwa, którzy są ciekawi naszej oferty, zapraszam na stronę w w w kropka lektikon kropka p l. Do zobaczenia na szkoleniu.